Jesteśmy szczecińską firmą technologiczną posiadającą oddziały w całej Polsce, która od 30 lat dostarcza biznesowe systemy IT rozszerzone o dedykowane rozwiązania branżowe. Poza wyzwaniami związanymi z samym procesem wdrożenia systemu ERP, przed ekspertem stoją również te związane z fazą utrzymania systemów klientów. Wśród nich warto wymienić m.in. zapewnienie ciągłości działania tych rozwiązań, skalowanie wydajności pod potrzeby biznesu, zapewnienie bezpieczeństwa oraz elastyczności. Na to wszystko nakładają się wymagania naszych klientów dotyczące ich planów rozwojowych, sezonowości obciążeń czy innych spersonalizowanych wymagań.
Zanim rozpoczęliśmy wdrożenie z grupą Ekspert, firma rozważała również rozwiązania open source'owe, które nie udźwignęły takiej ilości danych. Założeniem było rozproszone przechowywanie danych i wysoko dostępna infrastruktura, która miała służyć do hostowania oferowanych aplikacji oraz środowisk backupowych. Zaproponowaliśmy utworzenie rozwiązania na bazie AZURE Stack HCI i przekazaliśmy je do testów. Klient miał wtedy czas, by sprawdzić, czy zaproponowane rozwiązanie jest w stanie sprostać wymogom bezpieczeństwa i utrzymania ciągłości działania.
Klaster HCI nie jest pierwszym rozwiązaniem chmury rozproszonej, którą żeśmy eksploatowali. Wcześniej uruchamialiśmy klaster w oparciu o Linux KVM oraz CEPH. W pewnym momencie jednak monitoring wykazał niedostateczną wydajność na dyskach twardych. Po konsultacjach ze specjalistami z IT Punktu udało nam się zorganizować sprzęt oraz wykonać proof of concept dla proponowanego klastra HCI.
AZURE Stack HCI to unikalne rozwiązanie, które łączy w sobie najlepsze cechy własnej infrastruktury, takie jak czas odpowiedzi, szybkość przetwarzania czy optymalizacja kosztów, z najlepszymi wartościami chmury publicznej, takimi jak geoprotekcja czy skalowalność. Centrum Kompetencji AZURE Stack HCI powstało we współpracy firm IT Punkt, Dell oraz Microsoft, a celem projektu było zbudowanie infrastruktury, w której będziemy w stanie pokazać, jak działa multicloud.
Wyzwania przy wdrożeniu AZURE Stack HCI OS? Uważam, że nie większe niż przy każdym innym projekcie. Grunt to zrozumienie obustronnych potrzeb i tak naprawdę partnerskie podejście. Tylko od Państwa zależy, jakie zaimplementujemy mechanizmy bezpieczeństwa. Dysponujemy zarówno mechanizmami lokalnymi, czyli lokalnej protekcji, jak i globalnymi, czyli protekcji między data center.
Współpraca z IT Punkt to nie przypadek, znamy się bowiem od wielu lat. Przez ten czas dali się poznać jako profesjonalny i elastyczny partner. Na każdym z etapów projektu, od handlowego przez weryfikację założeń, testy i wdrożenie, mieliśmy bardzo dobry kontakt i wsparcie IT Punktu. Rozwiązanie HCI rekomendujemy wszystkim firmom szukającym sprawdzonej, skutecznej i pewnej platformy programowo-sprzętowej, oferującej znaczny potencjał do wzrostu.